No siema, siema widzowie, ja jestem Wiktor i nagrywamy kolejny odcinek z The Forest. W dzisiejszym odcinku budujemy tartak. Zobaczcie, ile sań przygotowałem na budowę tego. Najpierw te sanie musimy przesunąć w inne miejsce, bo tutaj, gdzie postawiłem te sanie, będzie nasz tartak. Ten tartak nie będzie jakiś duży. Trochę czasu spędziłem, żeby to drewno tutaj zebrać. Dobra, je sobie przesuniemy tak. Teraz plan będzie taki, że tu w takie koło ustawiamy jeże i tutaj będzie brama. Więc zacznijmy sobie od budowy bramy. Mam nadzieję, że tyle bal drewna nam na to starczy. Patrzcie, robimy sobie bramę. Tyle starczy na bramę? O dobra, idealnie. Dobra. Witam po cięciu. Przyszedł do mnie ktoś tutaj. Ale dobra, pogoniłem go z kataną. Wstawiamy te jeże. Albo wiecie co, mam inny pomysł. Zrobimy tylko tu na wejściu dwa jeże, a reszta to będzie to ogrodzenie obronne. Poczekajcie, zapomniałem, że schematu nie ustawiłem. Dobra. Teraz stawiamy tu ogrodzenie.
W taki sposób. pięćdziesiąt dwie bale drewna na to, czyli nam nie starczy. Te ściany są tańsze niż jeże. Tańsze w budowie, mniej bal drewna na nie trzeba. Dlatego też nie chciałem z jeży robić. Jak zobaczyłem, ile na nie potrzeba bal drewna. Pyk, pyk. Teraz te sanie, które już są puste, przesuńmy tu. Ten tartak będzie blisko bazy. Damy tu też tyrolkę. Czekajcie, muszę się napić. Mm, tutaj damy jeszcze od naszej bazy do tego tartaku tyrolkę, bo nasza baza jest trochę wyżej położona niż tartak, więc fajnie będzie działała tyrolka. Czekajcie. Yy. Tam damy. Te też są puste. <clears throat> Tu już przyjadę sobie z tymi saniami. Tylko trochę nam zabrakło. Więc za chwilę lecimy spać i jak wstaniemy, to wycinać drzewa.
Szybką wycinkę lasu zrobimy. Yy, osiem bal drewna. Czyli jedne sanie tylko jeszcze musimy zapełnić. To te sobie zapełnimy. W sumie to wszystkie musimy zapełnić, bo jedne pójdą na mur, a te pójdą tam do tartaku. Tak więc tniemy. Są w pobliżu tu jacyś kanibale? Mutanci? Yy, nie. Nie ma. Zapełnimy sobie te sanie. Czyli jeszcze jedno drzewo musimy ściąć. Chciałbym to teraz tak ściąć, żeby to na ten tartak nie poleciało. Leć. O. Nie poleciało na tartak. Rozwaliło mi jeża. No co za oszukaństwo. Dobra, już mamy tartak zrobiony. Żółw. Tylko że rozwaliło mi drzewo jeża. Tego nie wycinamy. <clears throat> Dobra, wiecie co? Ja muszę sobie postawić ognisko. Kurde. Kanibal. Muszę sobie postawić szybko ognisko. Kurde, no terapatyków nie mam.
Szybko, badyle, szybko, badyle. Dobra, dwa. I masz tu piłą łańcuchową, ci porobiłem bambik z ciebie. Dobra. Szybko muszę sobie coś zrobić. No a nie mam nic do jedzenia, no chyba ko... Muszę mu uciąć nogi. Uciągnij nóżkę. Dwie nóżki sobie zrobię. Dwie nogi, dobra. Szybko się róbcie, bo za chwilę nie ma nigdzie tu w pobliżu. Blisko mnie nie ma. No to najważniejsze, że nie ma blisko mnie. Dobra, jemy nóżkę i jemy kolejną nóżkę i już jesteśmy pełni. Coś mnie uderzyło. Albo nie wiem, co się stało. Leci drzewko. Kurde. Ja chyba pójdę spać, bo jak jest ciemno, to ja za bardzo nie widzę. Poczekajcie, no gdzie jest ta brama? Tu jest. Zamykamy. Śpimy. Dobra, zapisujemy sobie. <clears throat> I idziemy ciąć drzewa. Dobra. Już powinniśmy zapełnić te sanie. Gdzie jest drewno? Nie wiem, ale dobra. To ja zrobię cięcie i się widzimy, jak już zapełnię te sanie, bo trochę będzie dla was nudne patrzenie, jak tnę te drzewa. Dobra, witajcie po cięciu. Fajny kolega. Tym razem się tak łatwo nie dam.
Uuu, nieważne. Nie. No co ty tak tańczysz? Dobra. Ja cię tak wykiwam tu. Tak skalkam po kamieniach. Nie, nie podchodź tam nawet. Nawet się nie waż tam podejść. Już mam pomysł na tytuł. To będzie zemsta na fapaczu. Dobra, skoro już mamy to zapełnione, to postawmy tu jeża. I otwórzmy bramę, jak mamy tam wjeżdżać tymi saniami. To ja wjadę tam wszystkimi, tylko zostawię sobie jedne. Wiecie co, mam lepszy pomysł. Się lepszy pomysł, no fajny pomysł. Patrzcie, tutaj na wejściu postawi, postawimy trofeum z fapacza. O ile on nie zniknie nam zaraz. Mam nadzieję, że nie zniknie. Stawiamy to tu i idziemy uciąć łeb fapaczowi. Dobra, mamy już łeb fapacza. Pyk. No i mamy fajne trofeum. Zuba fapacza. No i jeszcze przyszła to co... O, jeszcze z koleżanką przyszła. Dobra.
Tu stawiamy sobie te sanie. Nie ważcie się tu wchodzić. Tu nie ma dla was wstępu. Zakaz wstępu. No Sebix przyszedł bronić swoich kobitek. Będę chodził tu z blokiem, bo się musi H P odnowić. W sensie H P. Energia. Zaraz go trafię z łuku, patrzcie. Jestem profesjonalistą. Nieważne. Jak będę szedł z saniami, to mnie walnie na łeb, prawda? No kurde, no nie. No i dostała. Czekajcie. Katana. Masz, oddawaj moją strzałę. Dobra, leży. Ale sobie pancerza porobię. Powalona. O dobrze, sobie cię biją, biją, biją. O, jakie skoki. Pół bazy rozwalę sobie zaraz. Jak będę tak w ciebie... No, walał, nie trafiłem. Jaka... No dobrze, zmieniło mi się na katanę. Dziękuję, gro. Dobra, pyk, pyk. Tu wjeżdżamy. Szkoda, że tych sań, co są w bazie, jeszcze nie zapełniłem.
Dobra. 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 Nasz tartak zbudowany. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Na razie. Kurde. Na razie i i cześć.